Jesteśmy na miejscu. Mam tylko nadzieję, że mnie nie zauważy. Lepiej tu zaczekać. Na Innosa, co tam się dzieje? Co mu się stało? Jest jakiś inny. Jest martwy. Czy on nie widzi tych orków? Czemu się nie chowa? Przecież w pojedynkę nie da im rady. Co? Tu dzieje się coś bardzo złego. Muszę natychmiast wracać do zamku i powiadomić dowództwo.
Stój! Nie masz tutaj wstępu i dobrze o tym wiesz. A teraz wracaj do kwater straży.
Ale ja muszę wejść. Jest coś, o czym Lord Garond powinien się...
Nie obchodzi mnie to! Nie zauważyłeś, że jest środek nocy? O tej porze nikt tutaj nie wejdzie, zrozumiano?
Nic z tego. Nie przekonam tego strażnika. Porozmawiam z Garondem jutro z rana. Lepiej już pójdę do naszej kwatery. To był tylko sen.
Koszmary, prawda?
Niech żyje król, pułkownik.
Dajmy spokój tym ceremoniom. Nie ma teraz na to czasu. Masz pojęcie, jakie okropieństwa wygadywałeś przez sen? Wszystko słyszałem.
Przepra...
Chyba powiedziałem ci już, że nie mamy czasu na grzeczności. Ten cały alchemik to bardzo poważny problem. Możesz mi coś o nim powiedzieć?
Obawiam się, że nie wiem zbyt wiele. Wiadomo mi tylko, że to, co robi żołnierzom, nie jest normalne.
Teraz mnie posłuchaj. Lord Garond udaje, że nie widzi zmiany, jaką przechodzą żołnierze, ponieważ po powrocie od alchemika stają się dużo silniejsi, a ich potencjał bojowy wzrasta. Nie podejmie żadnych działań, dopóki nie dostanie niezbitych dowodów na to, że nie należy dalej współpracować z alchemikiem.
Ale my nie mamy żadnych dowodów, poza tymi dziwnie zachowującymi się strażnikami.
No to je zdobędziemy. Wspólnie udamy się do siedziby tego szaleńca i znajdziemy coś, co go zniesławi w oczach naszego dowódcy. Za dwie godziny masz czekać na mnie przy kuźni. To jest rozkaz.
Tak jest.